Witam na kanale GRODNO S A. Ja nazywam się Michał Mizerski. W firmie GRODNO zajmuję się pompami ciepła i dzisiaj przedstawię, jak skonfigurować obiegi grzewcze. Warto byłoby ustawić krzywe grzewcze, które będą decydowały o temperaturze zasilania na każdym obiegu grzewczym w zależności od temperatury zewnętrznej. Aby tego dokonać, przechodzimy do menu, wybieramy dostęp instalatora, wpisujemy hasło strzałka w prawo, w dół, w lewo, w prawo. Dostaniemy potwierdzenie, że hasło jest poprawne. Klikamy akceptuj i możemy dokonywać zmian. Wchodzimy sobie w menu, konfiguracja systemu, wybieramy sobie zakładkę ogrzewanie, klikamy OK, wybieramy obiekt, na którym chcemy ustawić krzywą grzewczą, klikamy OK, wybieramy wyznaczenie temperatury wody i domyślnie mamy taką ustawioną standardową krzywą grzewczą gradient. Mamy też możliwość zmiany na inne funkcje. Możemy ustawić punkty lub wyłączony, natomiast również możemy ustawić tryb stały, czyli pompa ciepła będzie generowała temperaturę stałą bez zależności od temperatury zewnętrznej. Natomiast jeżeli chodzi o taką najbardziej optymalną funkcję, którą zalecam stosować, jest to tryb e, punkty, ponieważ ten model krzywej grzewczej jest bardzo elastyczny i możemy fajnie dopasować do e, naszego budynku, strefy klimatycznej i zapotrzebowania. Jeżeli chcemy ustawić temperaturę na wyjściu z pompy, są to temperatury na osi pionowej. Natomiast jeżeli chcemy ustawić granice temperatur zewnętrznych, są to e, wartości na osi poziomej. Na naszym budynku e, szczytową temperaturą w strefie pierwszej, czyli w instalacji grzejnikowej, e, sprawdziła nam się temperatura do pięćdziesięciu stopni. Jeżeli chcemy ją zmienić, klikamy OK i zwiększamy temperaturę na krzywej. Jak zmieniliśmy temperaturę, klikamy OK. Mamy zmienioną temperaturę szczytową. Teraz należałoby zmienić dolną granicę temperatury, no ponieważ na grzejniki to dwadzieścia stopni domyślne, no troszkę będzie to za mało. Zmieńmy sobie w takim razie dolną granicę. Yy, zalecam mniej więcej zacząć od trzydziestu ośmiu stopni przy grzejnikach. I tak nam się tutaj sprawdziło, jeżeli chodzi o nasz obiekt.
O, ok. Dobrze. E, teraz należałoby zmienić temperaturę graniczne temperatur zewnętrznych. E, w tym celu klikamy, e, w tym celu przechodzimy strzałką w bok. E, poświetliła nam się e, graniczna temperatura minus dwadzieścia. Tutaj w zależności od instalacji, z jaką mamy do czynienia, jak i strefy grzewczej, jak i standardów ociepleń budynku, e, musimy sobie zmienić e, temperaturę graniczną. W naszym przypadku taką temperaturą graniczną było minus dwanaście stopni. O, jeżeli zmieniliśmy, klikamy OK i przechodzimy dalej. Tutaj sobie zmienimy później, to jest wypuklenie lub wklęśnięcie krzywej grzewczej, natomiast najpierw ustawmy sobie temperatury graniczne. Jeżeli chcemy, żeby pompa przestała nam grzać przy temperaturze zewnętrznej e, minus dwadzieścia, co prawda to jest dosyć wysoko, zmieńmy sobie tą, tą temperaturę, załóżmy na e, plus dwanaście stopni. Jeżeli zmieniliśmy, mamy już ustawione nasze granice temperaturowe, klikamy OK i mamy ustawioną krzywą grzewczą. Analogicznie, jeżeli chcemy wyznaczyć zapotrzebowanie dla obiegu drugiego, wchodzimy w obieg drugi, wyznaczanie temperatury wody i tutaj mamy ustawienia dla e, ogrzewania podłogowego. Wszystkie opcje są analogicznie takie same jak e, w poprzednim kroku. Jeżeli chodzi o ogrzewanie podłogowe, zakresy temperatur proponuję ustawić e, szczytową temperaturę trzydzieści pięć stopni, dolną granicę możemy ustawić e, trzydzieści stopni albo nawet dwadzieścia osiem. Zróbmy sobie dwadzieścia osiem. Klikamy OK. Przechodzimy do temperatury granicznej. Zmieniamy sobie analogicznie jak na grzejnikowej minus dwanaście stopni i plus dwanaście stopni, żeby nam pompa się przy tej temperaturze wyłączyła. Jeżeli ustawiliśmy krzywe grzewcze, wracamy do menu głównego. Konfiguracja, którą e, zaprezentowałem, jest to dosyć taka podstawowa i standardowa dla każdej pompy ciepła. Natomiast jeżeli byście chcieli Państwo bardziej poznać e, zaawansowane konfiguracje pomp ciepła Hitachi, zapraszam na nasze dedykowane szkolenia. Link znajdziecie w opisie filmu.